I Wam pokażę, jak zrobić. Oto już Wam pokazuję. Takie coś. Takie serduszko. Dobra, to najpierw idziemy sobie wybrać byle jakie coś. Dupa mi się nie chce włączyć. Na przykład Pink Free. Ubranie. Dobra, chcemy na przykład to. Szczegóły. Robimy screena. Dajemy tutaj. Zmniejszamy. Ok, robimy tak. Wychodzimy. Mm. Gdzie mam Ibis Paint? Nie wnikać. No. Ok.
Cześć, Oliwia.
Teraz to usuwamy, dajemy to.
Tylko z pani świetlicy się pytała, co dostały.
Dookoła tego.
Dlaczego mi śmiecisz w pokoju?
Dobra, widzimy się, jak to zrobię. No, mamy gotowe. Dajemy tutaj Save Image. Ok. Teraz widzimy. No i teraz save. I teraz znowu do Roblox. Wchodzimy w więcej. Oj, nie to. Tworzenie. Home. Creations. Avatar Intense Classic. Tutaj. To jest to. Lech. To nade.
Cześć.
Teraz tu.
A co będziesz dzisiaj na obiad?
I tutaj.
To nie wiem. Tak, tam
No i mamy na tyle. Bye. Mam nadzieję, że Wam się to przyda.